Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest...
Adixu, witam, witam.
I razem z Adixem zagramy sobie w grę Co byś wybrał? I będziemy sobie mówić, co może wybrać i co ja bym wybrał. Adixu zgaduje, co ja bym wybrał, a on ten, co on by wybrał. Dobra, to może ja zadam custom pytanko. Yy, mamy cały czas pytanka takie same, więc jest luz. Dobra. Yy, I teraz tak. Robimy, że prawidłowa odpowiedź to będzie ta. Yy... I dobra, co bym wybrał? A. Czy przelot samolotem, czy B. Przelot helikopterem?
Mm, mi się wydaje, że chyba helikopterem.
No wybierasz, wybierasz. Czy samolot, czy helikopter? A. Samolotem, B. Helikopterem. A, dobrze, zgadłeś.
Dobra, o, no i proszę.
Zgadłeś, zgadłeś, zgadłeś. Chciałem przylecieć helikopterem. Dobra, teraz ty, masz jakieś pytanko?
E, mam już tutaj przygotowane, tylko czekam, aż mi się tutaj e, da na tą platformę.
Okej, za dwadzieścia sekund da Adixa da platformę, a w tym czasie ja wymyślę sobie kolejne pytanko. Okej, damy A. Damy B.
Dobra.
I teraz damy, że poprawna to będzie ta. Dobra. <laughs> Okej. I teraz sprawdzimy.
Breakowy. O, dobra, i odpowiedź A, czy wolałbym mieszkać w U S A, czy B w Niemczech?
O. Dobra. A U S A, tak?
Tak, A to jest U S A, B to są Niemcy.
Dobra, biorę U S A, biorę U S A. Gdzie?
I uwaga.
A, zgadłem.
No i gratuluję.
U S A. <laughs> Dobrze, tak? U S A?
Tak, tak, tak.
Teraz ja. Yy, czy... Kurczę... Ej, zapomniałem mojego pytania. <laughs> Nie, ja się zamyślałem się. Dobra, poczekaj. Weź, zostań gdziekolwiek teraz po prostu.
Dobra, p- pójdę na A.
Ej, zapomniałem widzowie mojego pytania.
O! O i zgadłem jeszcze.
Ale zgadłeś. <laughs> Ej, czajcie, to zapomniałem swojego pytania. A, już wiem, jakie miało być pytanie. To i zrób szybko, jak ja... A, dobra, po prostu, dobra. Yy, to dawaj, jasno pytanko jakieś?
Dobra, już daję customowe. Czekaj, jeszcze tutaj muszę odpowiedzieć.
Dobra. Jeszcze, że przypomniało mi się pytanko dopiero jak zszedłem tu na dół.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Oj, czekaj, że tutaj coś się w ogóle z tymi pytaniami e, porozwalało.
Dobra, co według mnie jest bardziej rozbudowane?
O!
Jailbreak, Mad City. A.
Hmm.
Jailbreak, B. Mad City.
Mm.
Według mnie jest bardziej rozbudowane.
Y, jail to był A, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra, masz. <laughs> Zgadłeś, dobra.
Dobra.
Ale to według mnie jak coś. <laughs> Dobra, teraz twoje pytanko.
No, dobra. I teraz tak, e, teraz jest moje pytanie, tylko jak coś to tak troszkę odpowiedzi e, namieszałem, ale... O, tu już po meczu, czy jak to jest?
Nie, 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 zaraz, dwadzieścia sekund lecimy.
A, dobra.
Dobra, ja już sobie przygotowałem kolejne pytanko.
Jak coś to dałem przypadkiem A, B i B, więc jak coś to tam powiedzmy, że to jest e, A, to jest B.
Dobra, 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 dobra. Teraz lecimy.
To by było moje pytanie.
A nie, jeszcze znowu jest moje. Dobra, co bardziej wolę? Wolę V-dolce czy Robuxy? A V-dolce, B Robuxy.
No, nie wydaje mi się, że w Fortnite gra, więc raczej,
Da, czy A darmowe Robuxy, czy B darmo, A darmowe V-dolce, B darmowe Robuxy? <laughs>
raczej na Robuxy poszedł i... Dobra.
No tak, bardziej darmowe Robuxy. Dobra, teraz ty.
Dobra, i teraz tak, e, czy wolę psy czy koty? A B to e, są koty, a B to są psy.
Dobra, stawiam na psy, stawiam na psy.
No, zobaczymy za chwilę.
Koty jednak!
Ej, ej, nie, co jest?
Ajajaj.
A dobra, nie, to powiedzmy, że miałeś dobrze, tylko coś się... Aha, bo- no dobra, miałeś do...
Aha, bo na końcu wybierasz, która jest odpowiedź dobra.
O, kurde. Dobra, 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 właśnie mi się ten...
<laughs> Dobra, bierzemy pytanko, szybko tworzymy mu pytanko.
Dobra, to jakieś pytanie nowe.
Pytanko A i odpowiedź B. I musimy pamiętać, którą odpowiedź robimy dobrą. Robimy po odpowiedź dobrą tą. I zrobimy teraz tak. Okej, więc ciekawe. A ty już też masz pytanko?
E, tak, mam pytanie już tutaj ten.
Dobra, i lecimy. Okej, jakie?
Dobra, i teraz tak. E, czy według ciebie mam bana w Adopt Me?
A to tak, B to nie?
E, tak, A to tak, B to nie.
Dobra.
No to skąd wiedziałeś?
<laughs> No wiem, mówiłeś kiedyś, że masz mi.
A, <laughs> kurde. Ty myślałeś, że na, że na B pójdziesz.
Dobra, czy lepiej mi się streamuje na Twitchu niż na YouTubie? A tak, B nie.
Mm, mi się wydaje, że tak, bo Twitch ma wygodniejsze narzędzie, jeśli chodzi o streamowanie.
I drodzy widzowie, jeżeli grę to... I tak samo, drodzy widzowie, możecie pamiętać, że mam swojego Twitcha, na którym streamuję więcej i tam dużo lepiej jest, bo macie punkty i różne fajne dogodności, więc możecie na spokojnie sobie wchodzić na Twitcha i zdobywać punkty za oglądanie mnie, a te punkty wydawać na nagrody.
I no.
Albo jakieś fajne te, dlatego też fajnie się streamuje na Twitchu, bo macie nagrodę za oglądanie, czym dłużej oglądacie, więcej nagród. Więc polecam. Dobra, robimy nowe pytanko dla Adixa. Lecimy A
Jeszcze ciekawe pytanie.
i lecimy B.
Tylko powiem, że nie mam zbytnio pomysłu na, na, na ten.
I robimy to, żeby było, dobra.
Na...
Okej, czy wolę wyjść na imprezę, czy siedzieć w domu? A, wyjść na imprezę, B, siedzieć w domu.
Mm, W sumie nie wiem. A mi się wydaje, że taki bardziej spokojny jesteś, to pójdę na B, ale ciekawe.
No, szybko.
I...
A, zgadłem, <laughs> siedzi w domu bardziej, dobra.
Dobra. Mm, teraz, kurde, właśnie nie mam pomysłu na, na ten, na pytania. O, to może tak, e, czy wolę Jailbreak czy Mad City?
No dawaj teraz.
E, A to jest J... Aha, a tak, A to jest Jail, B to jest Mad City.
No dobra, jailbreak, no.
Kiedyś też, to też grałem dużo.
<laughs> To jest proste. Nie wolisz, bo...
No co, znowu się roz...
<laughs> Dobra.
No nie wiem. Dobra, pytania ogarniam, ale dobra, wygrałeś, tak, Jail.
Bo chodzi o to, że piszesz A i B, a na końcu wybierasz, która jest poprawna.
Właśnie, właśnie wybrałem A i to jest dziwne.
No, wybrałeś... A, dobra. To możliwe nie tak, dobra. Lecimy. Ostatnie pytanko będziemy jeszcze, dobra. Dobra, i lecimy z A. I to będzie bardziej pytanie, zagadka. <laughs> Zobaczymy, czy potrafisz ten.
Dobra.
O, dawaj ty pierwszy.
O, moje jest. Więc tak, yy, powiem ci, nie mam w ogóle pomysłu na pytanie.
No, dawaj szybko.
Dobra, powiem tak, czy wolę... Yy, nie, nie, nie wiem, nie, kompletnie nie wiem.
To ten.
Nie, nie mam pomysłu.
<laughs> Te pytanka takie na szybko wymyślane.
Dobra, ale zgadłeś.
O, nie przygotowaliśmy to przed odcinkiem.
No, totalnie.
Dobra, i ostatnie pytanko będzie małym zdradzaniem. A. Tworzę swoją grę. B. Nie tworzę żadnej gry. To jest takie bardziej pytanie, to nie czy wolę, ale...
Mi się wydaje, że tworzysz.
A, czy tworzę, czy B, czy nie tworzę?
Mi się wydaje, że tworzysz raczej. No i proszę.
O, i drodzy widzowie, sami możecie wydedukować, więcej nie mówię. Jest to mały spoiler na koniec odcinka, więc drodzy widzowie. Yy, to, mieliśmy małe wybory. Więc drodzy, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Ze mną był Adix. Jak chcecie może z większą grupą tutaj, to też będzie ciekawiej. Tu są też y, gif pytanka takie o tom ludzi, na przykład czy... O, takie, że możecie sobie wziąć automatyczne pytanka, nie musicie sami zadawać. I wtedy je normalnie widać. Na przykład zobacz teraz. Będziemy takie pytanko, więc możemy w tą gierkę sobie też pograć sami, wybierać sobie gdzieś.
O. O.
O, o, czy tutaj możesz wybrać prawo czy lewo? Tylko są po angielsku, więc trzeba się przyzwyczaić.
Ja myślę, że to raczej.
Mówisz, że tutaj? Po lewej?
No, tak mi się wydaje.
A, jednak nie.
O kurde.
<laughs> Dobra. Y o, ty co wybrałeś? A, B. Dobra, dawaj szybko pytanko na koniec.
Nie, e, czy wolę streamować, znaczy, czy lepiej mi się na przykład streamowało na Twitchu czy na YouTubie? A to YouTube, B to Twitch.
Dobra. Twitch. Nie, jednak YouTube.
<laughs> Taka ciekawostka, jak streamowałem na Twitchu, nie było prawie nic tam, więc dlatego.
A, no to dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, to do widzenia, dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się.
I siema.